Co słychać, Danikasterzy? Widziałam pytania dotyczące nowo założonej fundacji Emily May. Kim oni są? Czym się zajmują? Tak, w dużym skrócie to odnoga Oscorp, co średnio nam się podoba, ale gość, który tym zarządza, Harry Osborn, ma dobrą reputację. Zresztą jedno wiem. Zatrudnił moju ulubioną naukowcu, a konkretniej apilogu doktoru M. Young. To czołowu ekspertów w dziedzinie masowego ginięcia pszczół, który przy okazji fantastycznie gra na ukulele, o czym można się przekonać, obserwując nów w sieci. Także tak, młody Osbornie, twoja fundacja musi sporo zdziałać, żeby naprawić błędy twojego ojca. Ale zapowiada się nieźle. Pamiętaj o płaceniu czynszu, albo nie rób tego w ramach protestu, jak tam chcesz. Bądź sobą. Trzymajcie się!
Policja pewnie przeoczyła sporo sprzętu. Ta, to na pewno się nada.
Nowy Jork, mekka koszykówki. Pewnie, można grać wszędzie, o ile ma się piłkę i obręcz, ale kiedy ludzie patrzą z okien, gracze wyzywają się nawzajem, a piłka dźwięcznie uderza o asfalt. Nie bez powodu nazywają to sportem Nowego Jorku.
Hej, Miles, mam od Pita te namiary na kilka kryjówek Black Cat.
Lecę w pierwsze miejsce!
Dzięki, że chcesz pomóc. Felicia czasem zaskakuje Pita. Wiem, że masz na głowie podanie na studia.
Spoko. Zawsze mam czas, by pobyć Spider-Manem.
Chyba godzisz życie zawodowe z prywatnym tak dobrze jak ja. Lecę dokończyć tekst o łowcach. Może zachowam pracę. Ale wy, po tym, co spotkało Skorpiona, jeszcze z Lina wolności.
Nie mogę się skupić, póki tam jestem, Jay.
Nie, nie zadręczaj się tym. Najlepiej skupić się na aktualnym zadaniu.
To nie wszystko. Gdy starłem się z Lee, zyskałem nowe moce. Takie niebieskie i dziwaczne.
Ech, wiesz, nie jestem ekspertką od pajęczych mocy, ale m- może to od stresu. Masz teraz naprawdę dużo na głowie.
A, ale nie jesteś sam. Razem z Pete'em nad wszystkim pracujemy. Krok po kroku, wiesz? Znajdziemy go.
Wiem. Dzięki, M J.
I Miles, uważaj na Felicię. Nie ufaj jej, choćby nie wiem, co mówiła. Ostrzeż ją przed łowcami, niech ucieka z miasta.
Jasne. Odezwę się na miejscu. Niedaleko jest skrytka Prowlera. I jest. Chyba muszę to przesunąć gdzieś indziej. Sporo ich już otworzyłem. Chętnie skorzystam. Hmm. Kolejny z głowy. Było tu w ogóle nie przychodzić. Panowie, panowie! Zasadzki róbcie z głową, jasne? Wujek Aaron miał rację. Łowcy szukali jego sprzętu.
Wszystko gra, chłopcze? Dostałem powiadomienia o próbach włamania do skrytki w stoczni.
Wpadłem na łowców Kravena. Faktycznie szukali twojego sprzętu.
Muszą być dobrzy, skoro ją znaleźli. Nawet twój ojciec jej nie namierzył.
Tata?
To było pierwsze starcie między funkcjonariuszem Jeffersonem Davisem a Prowlerem. Ukrywałem się kilka godzin w kontenerze, żeby go zgubić. Prawie żałuję, że mnie wtedy nie złapał. Nie chciałem, żeby się w to mieszał.
Dobrze, że już się tym nie zajmujesz. Trzymaj się, wujku.
Dzięki, chłopcze. Postaram się.
Nieźle.
Czy to... <laughs> Rany, nie byłem tam od lat. Kiedy pracowaliśmy w starym biurze Bugle, chowaliśmy się tam, ilekroć Johna miał wybuchnąć. <laughs> Przy tym barze dokończyłem wiele artykułów. <coughs> No i wypiłem sporo drinków.
Wiem, że zostawiłem plecak gdzieś tutaj. Dobra.
Hej Miles, jak leci?
Hej, dobrze cię widzieć. Rety, nie wierzę, że pan Atlas będzie tu u nas w B V. Jeżeli spodoba mu się moje brzmienie, może nawet dostanę stypendium.
Nowe techniki rozrodu są na horyzoncie. Zajrzyj do ulotki.
Mamy informacje o metodach antykoncepcji.
Skonsultuj się z rodzicami i lekarzem pierwszego kontaktu.
Pomogą ci znaleźć najlepsze rozwiązanie.
Tak, są za darmo. Pamiętaj o zabezpieczeniu.
Miles, dobrze, że jesteś.
O, witam, panie Sinclair.
O, uwielbiam obserwować innowacyjność w akcji. O, a słyszałeś o klubie chemicznym? Zostali sami, bo pani Ferguson przygotowuje pokaz nowego drona. Ma mało czasu. Będzie na głównej scenie.
O tak, muszę to zobaczyć.
Baw się dobrze!
Dziękuję. Do zobaczenia!
Spójrz na to, kolejna piątka.
No, dlatego nazwałem cię Asem.
Hej, tam się wszyscy spotykamy, mamy tylko kawałek spacerkiem.
Hej, Miles! Tutaj!
Hej, przecież to Morales, mistrz muzyki.
Jak tam, Dalisaj?
Przyszedłeś do tego gościa z uczelni, pana Atlasa?
No, jasne.
Powinien niedługo tu być.
Fajny punkt astronomiczny.
Dzięki, koniecznie wpadnij później. Przygotowałam model trzy D Saturna, ale słuchaj. To ciasto! Zostawię ci kawałek.
Hmm, dzięki.
Ja mam, ale taką szwedzką.
Nie mogę uwierzyć, że dała tę pracę ze mną.
Wiem.
To nie w porządku, prawda? Robi tak bez przerwy.
Ojej.
Hej. O, dotarłeś. Dzięki. Chcę z nim pogadać o tym programie fizyki komputerowej.
Dostaliśmy pani zgłoszenie o zaginionej osobie. Co się stało?
Słyszałem dwa słowa, zaginiona i osoba, więc pewnie tak.
Śmiało. Zajmiemy ci miejsce.
Dzięki. Muszę dogonić dyrektorkę. Może czegoś się dowiem.
Hmm? Czy ma pani coś, co do niej należy?
Tak, zostawiła telefon.
Odblokowany? Przychodziły jakieś wiadomości albo połączenia?
Jedziemy.
Tylko powiadomienia z opaski sportowej. Liczy jej kroki, gdziekolwiek jest. Uczniowie uwielbiają panią Ferguson. Oby była cała. Proszę ją znaleźć.
Postaramy się.
Pani Ferguson zniknęła? O nie. Nadal ma przy sobie opaskę sportową. Może mógłbym namierzyć jej sygnał? No dobra. Zobaczmy, gdzie jest ta opaska. Ostatnia lokalizacja... Dawson Harbor.
Rozmowa z Hayley Cooper z zamianą tekstu na mowę. Miles, pan Atlas już jest. Kiedy będziesz?
Najpierw znajdę panią Ferguson. Niedługo tam będę!
Właśnie rozdaję podania o stypendium.
O, weźmiesz też dla mnie?
Zrobię coś lepszego. Wysłałam ci link.
O, dzięki!
Powodzenia i pośpiesz się.
Na pewno jest w pobliżu. Załatwmy to po cichu.
Siema, Miles.
Co tam, Ganki? Coś pilnego?
O tak, jest ze mną pan Atlas. Powiedziałem mu, że nie przyszedłeś na targi, bo kolidują z twoim y, wolontariatem, więc chcę porozmawiać przez telefon. Masz chwilę?
Dzięki, Ganki, ale to raczej nie jest najlepsza pora.
Mam go na linii, panie Atlas. Wiem, że śpieszy się pan na samolot.
Ganki!
Cześć, Miles?
E, tak. Dzień dobry.
Szepczesz. Dzwonię nie w porę?
E, nie. Wszystko w porządku. Damy radę.
Świetnie. Podobno jesteś zainteresowany technologią muzyczną. No, to opowiedz mi o sobie. Jakie masz hobby?
Hobby? E, zajmowałem się produkcją muzyki, ale ostatnio trudno mi znaleźć czas.
Ganki puścił mi twoje kompozycje. Są niezłe. Zwłaszcza utwór Rozbujany. Co cię zainspirowało?
E, już mówię. Któregoś dnia tak się bujałem i rozmyślałem, no i tak jakoś samo wyszło.
Ciekawe. A powiedz mi, co jest dla ciebie ważne w życiu?
Pomaganie ludziom w potrzebie, odpowiedzialność, uczciwość, bycie oparciem dla innych.
Bardzo ciekawe. I na koniec. Dlaczego powinniśmy cię przyjąć do naszej szkoły?
Bo się nie poddaję. No i staram się postępować właściwie. Nie zawiodę was.
Fascynujące. Dobrze, Miles. Dziękuję za rozmowę. To już będzie wszystko.
Dziękuję. E, podać panu e-mail na wszelki wypadek, czy... To mogło pójść lepiej. Może zdążę jeszcze wrócić do szkoły i pogadać z panem Atlasem. I wszystko wyjaśnić.
No dobra, skoro mamy ich już z głowy, zobaczmy, dokąd prowadzi ten sygnał.
Pracowałam dla Rand Corporation, nie Oscorp. Skąd miałabym cokolwiek wiedzieć o R T X trzydzieści pięć?
Tam jest. Ta szyba wygląda na kruchą.
Taki sam sześcioelementowy zamek. Pomóż nam go otworzyć, bo inaczej zrobi się nieprzyjemnie.
Porwaliście mnie i przywiązaliście do krzesła. Czy to jeszcze za mało nieprzyjemne?
Nie chcesz się dowiedzieć. Dobra. Wiemy, że trzeba wykonać sześć kroków. Jaki jest pierwszy?
Otwórz panel kontrolny.
Już. Dalej.
Zaśpiewaj kołysankę.
Serio?
A gdzie tam?
Aaaa!
Myślisz, że to zabawa?
Już dobrze. Jest pani cała?
Nic mi nie jest. Ale co to są za ludzie? Skąd wiedzą, że pracuję dla Rent?
Lepiej pomyślmy o tym, jak się stąd wydostaniemy.
Pora zdeptać robala. Już po tobie, Spidermanie, ona jest nasza.
Proszę się schować. Załatwię to.
Przez ciebie zawalimy akcję, pajęczaku!
Wasza akcja to zwykłe porwanie! Jak niby miałem to zignorować?
Niewiarygodne. Pokonałeś ich całkiem sam?
Taka już moja praca. Gotowa?
Czy ty zamierzasz wziąć mnie na ręce?
Jasne, już to kiedyś robiłem.
Mimo wszystko proszę o zapewnienie, że jeśli na ciebie zwymiotuję, to mnie nie pozwiesz.
Dobrze, zapewniam panią. Tylko niech mnie pani uprzedzi.
Dzięki Spidermanowi nasza ukochana nauczycielka, pani Ferguson, wróciła do nas cała i zdrowa. W dowód wdzięczności mam zaszczyt ogłosić Spidermana oficjalnym bohaterem Brooklyn Visions. Jesteś tu zawsze mile widziany, Spidermanie.
Dzięki.
A teraz na dziedziniec czeka nas demonstracja i pokaz robotów.
Mało czasu.
Cześć, Miles. Doceniam twoją determinację, ale wiem, że byłeś zajęty czymś innym. Pan Sinclair bardzo mi cię zachwalał, dyrektor Evans też. Więc zróbmy to porządnie. Spotkajmy się na kampusie. Osobiście.
W ławce jest kilka zgłoszeń z kampusu B V. Pomyślałem, że do ciebie zadzwonię.